Moje autystyczne wymysły wariują. To wygląda jak robota dla...
Dlaczego Żyd jest wielkim agitatorem opowiadającym się za zniszczeniem Niemiec? Co? Ej!
Nie wiem, kim jesteś, ale ręka sprawiedliwości cię dosięgnie, jak każdego innego przed tobą. Opryszku. Co tak dumnie stoisz, karakanie? Rączki do góry albo stanę się ponury. Motyla noga! Nie ustępujesz? Posłuchaj no, wypierdku. Ten świat należy do odważnych i głupich. A ty będziesz tym trzecim.
Dosyć tego, Spiderman! I
O! Jest po dwudziestej drugiej, co to za imprezy? Hmm? Toż to żydowski goblinus!
Twoja stara ma sojowe mleko w cyckach, Spiderman!
O mojej mamusi tak?
Twoja stara sprząta na wysypisku śmieci, Spiderman! Spójrz, jaki jestem piękny, Spiderman! I am sexy and I know it! Spójrz, jak wygląda bez makijażu, Spiderman! Nie doceniasz mojego prawdziwego piękna! Owej, owej!
<laughs> Co za głupiec. Całkiem o mnie zapomniał. Jesteś pewien?